To oto goloneczka trafia do garneczka. W międzyczasie przygotujemy jeszcze omastę do smarowania jej musztardę z miodem. Się nie nagrało.
Nie?
Nie. Właśnie o to chodzi. Tu musi się to po prostu wszystko rozpadać, odchodzić od kości. No, witajcie, dzień dobry, cześć. Pozdrawiam z Grudziądza. <laughs> Lucky Luke Travel and Food. Dzisiaj goloneczka. Wzięliśmy sobie tylko jedną, żeby ją zjeść ze smakiem i, i nie najadać się jakoś tak strasznie bardzo. Taka jedna nam spokojnie starczy na dwie osoby. E, mamy podział ściśle kto co je, więc tu sobie poradzimy z tym. I ona będzie najpierw gotowana, później będzie pieczona. Co potrzebujemy? Cebulkę, dwie, trzy, przysmażymy na patelni. E, tak samo trochę czosnek, tak samo trochę też seler. E, to trafi wszystko do, e, do wrzątku, do garnka. Goloneczka również. Ta waży tysiąc sto pięćdziesiąt gram, czyli powiedzmy, że jest taka trochę mniejsza. Już te około półtorej kilograma, nawet i większe, no to już, to już odpada, według mnie przynajmniej. Wolę taką lekko ponad kilo, kilo sto. E, odgotujemy ją, później do piekarnika. W międzyczasie przygotujemy jeszcze omastę do smarowania jej musztardę z miodem, pół na pół proporcje. Eee, co my tu jeszcze mamy? Eee, sól, pieprz do smaku, wiadomo, ziele angielskie. Eee, no ja ogólnie <clears throat> dawałem zawsze warzyw, trochę marchewki do pieczenia już, do zapiekania w piekarniku. Marchewkę i e, czosnek, cebulę i do tego ziemniaki. Natomiast teraz już staram się, jestem na lekkiej diecie i nie łączę węglowodanów i białka. Staram się po prostu, jak golonka to golonka, chociaż warzywa to też węglowodany, no ale łatwiejsze do strawienia jak w połączeniu z ziemniakami. Przynajmniej ja sam po sobie czuję, że tak mi jest lepiej. Więc u mnie dzisiaj bez ziemniaków, goloneczka, warzywa, no o tej porze już mrożone niestety, a palnik nam się później przyda do przyrumienienia skórki. Teraz do garneczka z wodą dodajemy przyprawy i gotujemy. Laurowy, trzy sztuki, tylko wgniatam. Ziele angielskie, również trzy sztuki. Dosypujemy trochę pieprzu. No i sól teraz muszę odmierzyć. Ja daję jedną łyżkę dużą, stołową łyżkę na, na, na kilogram mięsa, czyli dam tak deczko ponad jedną łyżkę. Wszystko zagrzane, wodę gotujemy. Ja, jak ona będzie letnia, <clears throat> to jeszcze sobie pobiorę z niej trochę strzykawki, strzykawką i po nawkuwam e, golonkę. Mam taką specjalną strzykawę Bo po prostu mi się dzisiaj spieszy, nie, nie miałem czasu na, na jakieś salanki, jakieś inne rzeczy, no to jest takie po prostu lekkie przyspieszenie. A chodzi o to, żeby też w środku była fajna i przyprawiona. Czyli, no dobrze, moi drodzy, ja robię sobie tak, że część marchewka, cebula, czosnek daję tak praktycznie bez obierania do wody, do wrzątku. Część podsmażam, karmelizuję, żeby one puściły ten specyficzny taki posmak, no nazwijmy to z ogniska, taki smaczek. Później zostanie mi jeszcze część warzyw już do piekarnika. I e, no i wiadomo, kapusta trafi też e, kiszona do piekarnika razem z goloneczką, ma to już po gotowaniu. Na razie chcę to wrzucę też do, do wody, takie już skarmelizowane tutaj, do goloneczki, jak woda będzie wrzała. To jest ważne, żeby właśnie ściąć mięsko, żeby ono nie, nie do zimnej wody. E, wkładamy do wrzątku, żeby się zamknęło i ładnie się ugotowało. Po chwili do selera, do marchewki dołączyła więc cebulka, też ją chcę lekko skarmelizować. E, no i za chwilę to wszystko połączymy razem tutaj z goloneczką, która za chwilę wjedzie w ten wrzątek. To oto goloneczka trafia do garneczka i dorzucamy, słuchajcie, warzywa z patelni. Dodamy do tego. Teraz już wam pokażę, jak to ładnie wygląda. Mm. Oczywiście ma pewną moc palnika teraz, żeby to jakoś, bo ona wiadomo z lodóweczki zimna, więc, więc ona troszeczkę to wystudzi na przez chwilkę, ale no to to nam nie szkodzi. No dobrze, kochani, minęło dosłownie kilka sekund, woda znowu wrze pod przykryciem. Teraz zjeżdżamy z dziewiąteczki, u mnie jest maksymalna dziewiątka, zjeżdżam na szósteczkę. No i półtorej godziny to tak właściwie jest minimum. Eee, dopiero możemy tam patrzeć, co się dzieje, ewentualnie wziąć termometr, zobaczyć w środku, jak to, to wygląda. No ale to tak półtorej godziny to minimum, także widzimy się za półtorej godzinki. W międzyczasie przygotuję e, omastę do smarowania przed pójściem do piekarnika. E, będzie wypędzlowana, wymieszana, wymacerowana w miodzie z musztardą. Dobrze, kochani, minęło półtorej godzinki. Goloneczkę wyciągamy z wywaru. Widać, jak ona się tutaj wykąpała z tymi warzywami podsmażonymi. Połowa była podsmażona, połowa nie. E, połowa surowa. Także teraz ją przekładamy do brytwanny i będziemy zapiekali w piekarniku w stu sześćdziesięciu stopniach. Jakieś, no zobaczymy, ale mi się wydaje, że na tą godzinę to na pewno i dopiero po godzinie będziemy sprawdzali, co, co, co dalej.
Oczywiście tutaj to też wrzucamy do goloneczki naszej. Teraz moim zjawiskowym nożem na ognisko. On jest bardzo ostry, także nacinamy sobie goloneczkę, tak żeby za chwilę ją natrzeć musztardą i miodem. Ma włos, ma włos, tu, tu, tu już nie ma. No się okazało, że miała być bez włosia. <laughs> Miała być być włosia, ja nie lubię z włosiami. No i będzie bez włosów, jeden się znalazł. O tu. No i gra. Polewamy naszym wywarem. Przypominam, musztarda i miód. Miodek oczywiście ekologiczny kupiliśmy na jarmarku świątecznym w Grudziądzu z pasieki, która się znajduje tuż nieopodal nas. Także dobry miodek nie jest zły. I tak sobie pędzlujemy wesoło pędzelkiem. I jest <laughs> przypłe zabawnie. <laughs> Nie wykorzystujemy całej e, mikstury. Potrzebujemy jeszcze jej później, żeby ją polewać w czasie, w trakcie pieczenia. No i tak, po jednej stronie dajemy warzywka. Zupełnie surowe teraz znowu. Dajemy jabłuszko, a po drugiej stronie damy kapustę kiszoną. Jabłuszko jest e, ogolone, w sensie bez pestek. Kurki się cieszą, że ja tam za dużo w to nie wnikam. Kurki nasze uwielbiają jabłuszka. No i teraz jeszcze warzywa. Niech będzie zdrowo, a co? <laughs> Mm, każdy mięsożerca na myśl o golonce z kapustą, taką zasmażaną z piekarnika, kiszoną, jest po prostu, pobudzają się, mi się już pobudziły właśnie yy, kubki smakowe. Produkuję nadmiar ślinki, bo się już nie mogę doczekać. Kapustkę minimalnie osączamy, ale tylko troszkę. Nie rozkładamy jej tak na płasko. Wtedy ona się spali i nic jej nie zostanie. Robimy takie bombeczki, takie porcyjki. <laughs> No, myślę, że taką jedną malutką gdzieś tu wciśniemy. Kapusta i kminek to są po prostu aż dostaje gęsiej skórki.
Ok, kochani, ona jest półtorej godziny. Pierwszy raz dodatkowo ją smarowałem po czterdziestu pięciu minutach naszym miodem i, i musztardą. Teraz jest minął półtorej godziny, czyli drugie smarowanie. Kolejne, myślę, jakieś czterdzieści minut i powinno już być praktycznie. Zobaczcie, kapustka jaka jest fajna. Się tak z wierzchu tylko przyrumieniła, w środku jest normalnie jeszcze, wiecie, wszystko git. No, aż mi ślinka cieknie. I to tak jak mówiłem, sto sześćdziesiąt stopni. I na tych stu sześćdziesięciu lecimy. Teraz jeszcze jest, nie wiem, czy to będzie widać, skórka jest jeszcze miękka, ona taka jest tylko tu gdzieś złapana lekko. Ja natomiast uwielbiam, żeby ona w środku była mega soczysta, ale na zewnątrz żeby była spieczona. I teraz tego efektu nie uzyskamy z piekarnika, bo jeżeli podkręcimy go, to ona się wysuszy, zrobi się twarda w środku. Mi zależy na takim yy, pieczeniu na slow, sto sześćdziesiąt stopni maksymalnie, tak niech sobie tam pobangla, a później ją zrobimy palnikiem, żeby była, żeby uzyskać chrupkość skóry właśnie, a żeby była w środku taka, wiecie, idealna. I teraz, tak jak widać, ona jest jeszcze, skórka jest taka mięciutka, jest ładnie przyrumieniona oczywiście. Wygląda, mi się wydaje, zacnie. Ale my sobie jeszcze tutaj za chwilę podrasujemy, ale jeszcze momencik, zanim to zrobię, to ja bym tu chciał wam pokazać w środku. O. Robimy sobie Chodzi o to, żeby ona była... O! Słychać? Tak jak widać. Jeszcze kontrolę tak dla pewności. Jest świnka, jest świnka, nawet jest lekko wyżej. No jest idealnie w punkt. I przyjechał do mnie święty Mikołaj. <laughs> Z takim oto wozem. Ja sobie zawsze biorę, kochani, dwa rodzaje noża. Tak, przy kości takim się lepiej operuję, a tak biorę stekowy i, i wiosło. Zobaczcie. Poproszę kamerkę bliżej tutaj. Właśnie o to chodzi. Tu musi się to po prostu wszystko rozpadać, odchodzić od kości. Skór, chrup, chrupiąca skórka. Zobaczcie. Mm. <laughs> Aż sam sobie zazdroszczę, kochani.
Do tego, do tego kapusta za, zapiekana. No, no powiem, kurwa, to się wytnie. Chrzan nie jest potrzebny w ogóle. Teraz czas na mięsko. Ja bym chciał... Widzicie? Ile wilgoci w środku? Mm. Głodny jestem. E, półtorej godziny e, siedziała w wodzie. Godzinę czterdzieści nawet. I trzy godziny w piekarniku, sto sześćdziesiąt stopni. E, no i w zasadzie na koniec jeszcze właśnie... Czekajcie. Zobaczcie. Mimo że ona tu jest z góry skarmelizowana, to w środku jest normalnie pełno wilgoci i... I takiego dobra, nie wiem jak to chrupie. Mm, jeszcze czuć ten lekki smak miodu i musztardy na tym. Fenomenalne. Ale, żeby nie było, ja się tym zaraz podzielę. <laughs> Mm. Pa! No kochani, wracam do was jeszcze na chwilkę, tu przerwałem sobie ucztę. Muszę wam to pokazać przy kości, tak zupełnie, zobaczcie. Tak ona się tu prezentuje. Wszystko ładnie odchodzi. Moi drodzy, jeżeli podobał Wam się materiał, to nie zapomnij proszę dać polubienia, subskrypcji i zostaw komentarz. To mi pomoże rozbudować zasięgi i rozwijać ten kanał. Dzięki, elo!